Się nabrać na najstarsze kłamstwo. Nigdy
Hej! Na pewno chcesz wrócić, Henry?
No, tak więc my już po filmie, za chwilę jakaś szybka pierwsza recenzja. A cóż, Minecraft film, moi drodzy, no. <laughs> Ja trochę za stary jestem, nie ma co ukrywać, ale jak młodsze pokolenie to odbieram. Młodsze pokolenie.
Nie, no spoko było, spoko.
No, no, jak na film chyba z największym otwarciem w historii polskiego kina, no to jest to jednak małe rozczarowanie, nie ma co ukrywać. Znaczy, to nie było tak źle, tylko jednak poziom humoru jest taki, no, wiecie, specyficzny. Mam wrażenie, że ja i tak się lepiej bawiłem niż moja siostra kochana, bo ja, znając Jacka Blacka i memy, to więcej chyba było tej zabawy. Tylko problem jest taki, że jest to film puszczany przynajmniej u nas w obu dwóch kinach w Koszalinie tylko i wyłącznie z dubbingiem. Co jest dość idiotyczne, jak zatrudnia się do filmu muzyka i daje mu piosenki do wykonywania, co? Które są w filmie. No, chyba lepiej jednak pograć niż poglądać, chociaż nie, nie było tak źle. A, i będzie chyba druga część, bo scena po napisach jest taka zapowiadająca drugą część.